Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie otwieram paczuszki. Jak widzicie, EA świętuje 5 lat trybu Ultimate Team. W związku z tym każdemu z was, przynajmniej mi, dali 5 darmowych paczek, tych, które są zwykle po 25k, gdzie wszystkie karty są świecące, złote. Niestety żaden zawodnik, cokolwiek tam trafione, nie mogło być sprzedane, więc wszystko do klubu sobie wysyłałem. Nic tam ciekawego nie trafiłem. Najlepszy to był Ashley Cole i McGeady bodajże. Ale do sklepu już umożliwili za 5000 coinsów otwarcie 5 paczuszek. Jak widzimy, duża złota paczka premium, bardzo fajna ikonka. Dwa razy więcej kart niż w złotej paczce premium i jedna dodatkowa karta rzadka. Zawiera 24 karty, zawodników i karty jednorazowe, co najmniej 20 zł, w tym 7 rzadkich. Naprawdę mega okazja, no i aż żal, aż żal nie spróbować. No i otworzymy sobie 5 dzisiaj takich paczuszek. Może coś ciekawego trafimy, kto wie, kto wie. Pierwsza paczka. No i kto w pierwszej paczce? W pierwszej paczce trafiamy Lescotta, więc 81 overall. Zdecydowanie mi się nie przyda. Wezmę sobie Labiada, bo to jest naprawdę bestia. Ogólnie zawodnicy w tej paczce słabi. Coutinho też mogę na listę transferową w sumie wysłać. Co tu jeszcze mamy? PP na PS, SPO na SP. Dobre, dobre tutaj modyfikatory pozycji. Dobry chemistry style, ciebie również wezmę. Wszystkie kontuzje, dwa świecące kontrakty wezmę, a wszystko pozostałe sprzedam na krótkiej sprzedaży, na szybkiej sprzedaży, jakiej krótkiej sprzedaży. No i możemy przejść do drugiej paczuszki. Widzicie, tylko 5 takich jest udostępnionych, więc więcej nie otworzę, bo nie mam drugiego konta. Na pewno bym otworzył, gdybym miał drugie konto. Paczka numer 2. A w paczce numer 2 trafiamy Landrę, a więc znowu tylko 81 overall. Mamy za to Boatenga, który tam 2000 coinsów jest wart. Weźmiemy sobie jeszcze te kontrakty oczywiście. Mam. Co by tu jeszcze wziąć? LS na LP również, artysta również, kręgosłup również. No, bardzo, bardzo dobra okazja te paczuszki na w głównej mierze po prostu poprawienie swojej jakości kontraktów itp., bo jak widzicie, kosztuje to tylko 5000, normalnie by to kosztowało 15 tysięcy, więc jest naprawdę dobra inicjatywa z EA. Oni świętują, to może ja też zacznę świętować, trafiając jakiegoś dobrego informa, na przykład Inform Messi. To by było coś. Lecimy. Kto w tej paczce? Cigarini. To jest najsłabsza paczka do tej pory zdecydowanie. Wengera sobie weźmiemy. Kontrakty również.
Wszystkie leczenie również. Mamy tutaj jeszcze strażnika, stroje BVB i nic więcej poza tym na Quicksellu wszystko pozostałe. Ile zostało paczek? Dwie ostatnie, więc może wrócę tutaj do menu szybciutko. A jeśli chcecie kupić coinsy, to oczywiście zapraszam was na aukcję użytkownika Remzo. Link macie w opisie. Monety bardzo tanie, a dodatkowo wysyłane są one z automatu, więc na swój zakup będziecie czekać 5 minut. Zapomniałem o tym powiedzieć na początku, więc mówię teraz. Tutaj pokazuję wam jeszcze to Team of the Week. No i kto wie, może właśnie w tych dwóch ostatnich paczkach trafimy kogoś z aktualnej drużyny tygodnia. Byłoby naprawdę fajnie. O, coś się zlagowało. Może ten lag przyniesie mi kogoś dobrego. Zobaczmy, zobaczmy. Paczka numer 4. Specjalna paczka numer 4. Długo się to ładuje. Długo się to ładuje, naprawdę długo, długo. No i już poszło, ja przewinę w ostatnim momencie. I może zobaczymy czarną kartę. Przewinę w ostatnim momencie. I trafiamy. Jose Callejon. To nie jest dobra paczka. To nie jest dobra paczka, to jest tragiczna paczka Moreno. Ja mam twoją wersję inform, więc nie jesteś mi potrzebny, ale wezmę cię tak dla zasady, bo jesteś naprawdę dobry. Ekpo nie jest dobry. Dwa świecące. O nie, to chciałem wziąć. Dwa świecące kontrakty. Fitness. Co by tu jeszcze? O, fajne stroje Feyenoordu. Oby tylko domowe. Już widzę, że domowe, czyli fajne. Ustawię sobie je w tym momencie. Dobra, to mam. I wszystko pozostałe na Quicksellu. I przechodzimy do ostatniej paczki, tej specjalnej. Już jest. No coś się tam lekko buguje, nieważne. Otwieramy ostatnią paczkę, no i ja zakrywam oczy i być może, gdy je otworzę, zobaczę czarną kartę. Otwieram za 5, 3, 5, 4, 3, 2, 1. Mamy Pepe oraz Inana. Kontrakty znowu świecące. Słaba paczka, nie oszukujmy się, słaba paczka. Wszystkie cechy mogę wziąć. O, ekstra klasa, proszę bardzo, wezmę. I nic poza tym, więc na Quicksellu to wszystko leci. No i cóż, nie było dobrze, nie były to jak najbardziej paczki, że tak powiem, dla nas korzystne. Otworzę może jeszcze jedną ze 7,5, żeby tutaj pokusić los. I może właśnie w tej za 7,5 trafimy kogoś dobrego. To jest definitywnie ostatnia paczka bez względu na to, co trafimy, a trafiamy Szkrtela, więc słabo. No mamy jeszcze jedną złotą paczkę, no i jej tutaj nie chce mi pozwolić, żebym zakończył to otwieranie. Wezmę sobie rękę.
Stroje Ajaxu też mogę wziąć. Sewilli zresztą również. Lubię kolekcjonować te stroje, bo często je zmieniam. To wszystko na Quicksellu. I otwórzmy tą darmową paczkę. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Jest tutaj. Team Cahill. No i w tej paczce po tej paczce definitywnie zakończymy to otwieranie. Team Cahill przynosi mi nikogo świecącego. Mario Suarez to był ten zawodnik, który się tutaj pokazał. Wezmę sobie ten herb. Labiada już mam, więc wszystko na Quicksellu. No i to by było na tyle. Jeśli wam się ten odcinek podobał, dajcie łapkę, skomentujcie, no i widzimy się przy kolejnych filmikach. Mówił Goldzor, na razie i pa pa!